Przed wami szyderczy skrót serialu o niuńce z wielkim sercem i gałami, która opuszcza swoją piwnicę i wyrusza poznać świat po atomowej apokalipsie. Jesteście ciekawi, jak można przetrwać atak jądrowy w prawdziwym świecie? Jeśli tak, to koniecznie sprawdźcie książkę Jak przetrwać wojnę atomową autorstwa Daniela Szeląga, z której dowiecie się wszystkiego, co ma związek z tego typu atakiem, począwszy od samych zasad działania broni atomowej, poprzez jej skutki na ludzkim organizmie i psychice, techniki budowy schronów przeciwatomowych, zaopatrywanie ich w żywność i czyste powietrze, a nawet skutki awarii reaktorów jądrowych w elektrowniach. Więc jeśli interesuje was taka tematyka, to w opisie czeka na was link do książki, którą bardzo polecam. A teraz rozszczepimy jądro.
No! God, please, no!
Gdzieś, gdzie niczyje sejwy nie są